Witam Was, zodiakalne koziorożce, w czytaniu miesięcznym dla Was. Jest to czytanie na miesiąc sierpień i w tym czytaniu sprawdzamy sobie energię główne plus karta rada, miłość, uczucia, związki, relacje oraz praca, finanse. Zachęcam Was, kochani, do tego, żeby sprawdzić swój ascendent, bo może być to fajnym dopełnieniem do tego czytania. Wasz ascendent znajdziecie na pewno bez problemu na moim kanale. Zachęcam Was również do tego, żeby wciągnąć z tego czytania to, co najlepsze i to, co dla Was, co nie dla Was, zostawiacie za sobą, nie bierzecie nic na siłę. Zachęcam Was również do zostawienia reakcji, polubień, komentarzy, zasubskrybowania mojego kanału, czy też udostępniania moich czytań. A ja przechodzę już do przekazu dla Was. Energie główne, koziorożce i miesiąc sierpień. Już patrzymy, co tutaj u Was się dzieje. Co w sierpniu dla koziorożców. Już patrzymy. Dziewiątka buław, trójka mieczy i czwórka monet. Oj, oj, zatrzymanie, zatrzymanie. Czyżby przez jakiegoś mężczyznę? Patrzymy, karta rada jeszcze dla Was, żeby mieć pełny obraz sytuacji. Karta rada. Karta rada dla strzelców w tej sytuacji. Oj, oj, ósemka mieczy. Chowacie się, drogie koziorożce. Totalna izolacja, wycofanie, samotność. Jakieś takie ciężkie energie dla Was. No, gdzieś próbujecie się poukładać. Gdzieś próbujecie znaleźć sobie bezpieczne miejsce, bezpieczną przystań. A myślę pozbierać po jakichś tutaj wydarzeniach, bo coś się wydarzyło, coś się tutaj u Was wydarzyło niedobrego. Ja myślę, że może jakieś emocjonalne sprawy, które gdzieś na to wszystko wpłynęły. Być może jakieś emocjonalne straty, emocjonalne wydarzenia, trudne te wydarzenia dla Was, niekoniecznie rozstania w związkach. Jest to możliwe, ale niekoniecznie. Być może jakieś inne tutaj emocjonalne rozczarowania w kimś na przykład, albo przez kogoś, bo ktoś na przykład nas oszukał, bądź komuś ufaliśmy, a ktoś to zaufanie nadszarpał.
Ale też w finansach być może w czymś bądź w kimś się rozczarowaliście, tak jakby ostatnio dużo Wam spadło na głowę po prostu i być może też ta energia przenosi się do sierpnia, czyli tak jakby w tym sierpniu też było dużo takich niekorzystnych sytuacji dla Was, przez co się jakby cofacie jeszcze bardziej do tyłu, jeszcze bardziej się chowacie, jeszcze bardziej potrzebujecie tej izolacji, czy też wchodzicie w tą izolację i chcecie być po prostu sami, jakby nie widzę tutaj otwartości się na świat, nie widzę tutaj dzielenia się problemami z innymi ludźmi, nie widzę tutaj szukania pomocy, tylko takie zamknięcie się, rozczarowanie, tyle się już wydarzyło u koziorożca i koziorożec woli nie ryzykować w tym miesiącu, siedzi w bezpiecznym miejscu i po prostu patrzy, czy też czeka na moment, w którym będzie bezpiecznie po prostu wyjść ze swojej dziupli, czy też ze swojej jaskini, ze swojego bezpiecznego miejsca po prostu. Jest tutaj totalna izolacja, no gdzieś będziecie przeżywać jakieś emocjonalne rozczarowania, czy też no w finansach być może też, ale ja tu widzę bardziej emocjonalne jakby takie zatrzymanie się w miesiącu sierpniu. Stoicie w miejscu, nie czujecie się bezpiecznie w jakiejś kwestii, w jakiejś sytuacji, czujecie jeszcze rozczarowanie, musicie coś przepracować i dajcie po prostu sobie czas na to, żeby pewną sytuację przetrawić, przetworzyć po prostu waszym własnym tempem, we wasz własny sposób. Karta ósemki mieczy. W sumie taka dwie rady macie z tej karty. Z jednej strony mówi ona, że dobrze jest teraz tak się zdystansować, wycofać z jakiejś sytuacji, może być z jakiejś relacji, z jakiejś znajomości, być może z jakiejś pracy odejść. Tutaj karta mówi, warto tutaj na chwilę się zdystansować, ale nie wpadaj w tą dziurę czerni emocjonalnej, czyli zdystansuj się, drogi koziorożcu, ale nie popadaj od razu, nie spadaj od razu na dno. Nie poddajcie się od razu i nie poddajcie się, nie mówię, że tutaj, że macie wracać do kogoś, czy też wychodzić komuś naprzeciw, kto was skrzywdził. Nie. Mam tutaj bardziej na myśli o to, że zadbanie o siebie. Musicie pamiętać o was samych, musicie pamiętać, że wy jesteście ważni, że o siebie musicie się zatroszczyć, czyli karta rada mówi dobrze, że chcesz to jakby przetworzyć na swój sposób, ale nie tkwi w takiej pułapce emocjonalnej, staraj się pomału otwierać, czyli przeżywajcie to na swój sposób, drogie koziorożce, ale pomału próbujcie wychodzić z tej dziupli emocjonalnej, bo inaczej będziecie popadali w coraz większy dół, aż w końcu osiągnięcie dna. A tutaj karty próbują zapobiec temu, żebyście pogrążali się w tym smutku i żalu, tylko radzą wam, żeby się otwierać pomału, i wychodzić ze swoich blokad, przepracowywać to, dać sobie po prostu czas na odczuwanie tego, co odczuwacie, ale pomału też iście do przodu, iście ku światłu, ku pozytywnej energii, dobrej energii, czyli tak jakbyście mieli wyjść po schodach, z dołu do góry, krok po kroku, przeżywajcie sobie, to jest taki proces, z dołu idziecie do góry, krok po kroku, ale jesteście coraz bliżej góry, coraz bliżej światła, czy też pozytywnej energii, tak, jeśli przejdziecie już przez te schody. I to taka rada jest dla Was po prostu. Krok po kroku, ale wyjdźcie z tego, czy też starajcie się w jakiś sposób wychodzić, a nie popadać jeszcze bardziej w to. Miłość, uczucia, związki, relacje i koziorożce już patrzymy. Co u koziorożców w sierpniu, w uczuciach, w miłości. Piątka buław, konflikt wewnętrzny, król buław i trójka monet. Dylemat jakiś tutaj macie, nowy początek, być może u niektórych nowy mężczyzna. I to mogą być różne sytuacje, bo z jednej strony możecie być w związku, w którym nie jest najlepiej, kłócicie się z kimś, a pojawia się ktoś nowy i jakby macie te dwie relacje jakby w jednym razie, czyli z jednej strony jesteście jeszcze z partnerem, z którym nie układa wam się najlepiej, z drugiej strony pojawia się mężczyzna, z którym też coś zaczynacie, bo coś nowego tutaj jest. Być może u niektórych poprzez pracę poznana osoba, poprzez znajomości, bądź poprzez jakąś pomoc, czy też pomoc w rozwiązaniu jakiegoś konfliktu. Ale to tylko taki szczegół, nie u wszystkich tak musi być. I dylemat u koziorożców, bo możecie jakby wejść w trójkąt po prostu, ale bardziej wychodzi to od Was, mi się wydaje, czyli nie układa Wam się w relacji, nie jest najlepiej, nie wiecie tak naprawdę co dalej, ale pojawia się ktoś nowy, ktoś, kto tutaj odwraca Was od tego wszystkiego, gdzieś coś z nim zaczynacie, coś nowego, tak? Może u koziorożców pojawić się też dylemat, czy dalej z kimś być, czy dalej pracować nad relacją. Ta praca mi się pokazuje, czyli możecie się ze sobą gryźć, możecie się ze sobą kłócić, sprzeczać. Może być naprawdę bardzo tak intensywnie w niektórych relacjach, w niektórych związkach, a później ta energia może się odwrócić, czyli może w końcu zacząć dziać się dobrze. Być może mężczyzna w końcu weźmie jakąś inicjatywę w jakiejś sprawie, co Wam zaimponuje i postanowicie działać i pracować nad tą relacją, więc takie możliwości macie, albo w trójkąt wejście i zaczęcie czegoś nowego z innym mężczyzną pomału, czyli tak jakby wychodzenie powolne ze swojej relacji, ale już początkowo, czy też już jakiś początek z innym mężczyzną jest, albo te jakieś dylematy w relacji, konflikt wewnętrzny, też konflikt z partnerem, ale odmiana tej relacji poprzez jakiś krok mężczyzny, krok czy też działanie, które Wam zaimponuje i dalsza praca nad relacją. Tutaj jak najbardziej tak. Dla osób, dla singli tutaj mi się pokazuje, jest jakaś osoba, z którą gdzieś się pokłóciliście, ona może się pojawić i możecie tutaj coś na nowo próbować działać, że tak powiem. Praca, finanse dla koziorożców na sierpień, już patrzymy. Praca, finanse, koziorożec i miesiąc sierpień, jak to u Was? I patrzymy, szóstka monet, piątka monet, no fajnie wchodzicie, ale później coś się pokazują jakieś problemy. I siódemka monet dalej. Jakaś współpraca może tutaj nie wyjść do końca, tak jakbyście tego oczekiwali. Ja bym uważał też na pożyczanie pieniędzy komuś, bo możecie pożyczać kilku osobom, a później zostaniecie sami, w sensie bez pieniędzy, a tych pieniędzy, okaże się, że tych pieniędzy będziecie potrzebować. Te osoby nie będą mogły Wam oddać i będziecie musieli długo czekać na zwrot tych pieniędzy, więc to jest taka przestroga w sumie dla Was, koziorożce, z tym pożyczaniem pieniędzy, czy też rozdawaniem pieniędzy, żeby to było, że tak powiem, przemyślane, żebyście też mieli koło ratunkowe, żebyście mieli jakieś zabezpieczenie, żeby nie było tak, że tu pożyczę, tam pożyczę, a później zostaję i ręce rozkładam i nie wiem, co mam zrobić, bo tutaj wyszły mi nagle jakieś płatności, które muszę zrobić, a pieniędzy nie mam, a osoby nie są w stanie mi oddać w tym miesiącu jeszcze. No i to jest takie pozostanie na lodzie tak naprawdę. Uważał też bym na jakieś inwestycje w coś, co wkładacie pieniądze w tym miesiącu, co byście mieli. Ja bym odczekał jeszcze ten miesiąc, jeszcze bym tu nie inwestował pomału i też sprawdzone źródła, a nie jakby jakieś znane źródło, w które coś inwestujecie pieniądze, A później okazuje się, że tych pieniędzy nie ma, no to jakaś strata pieniędzy jest możliwa u Was, ale poprzez Wasze własne działanie, poprzez pożyczkę albo inwestycje, więc tego się wystrzegajcie w tym miesiącu, bo może być nieciekawie. No tutaj właśnie jakieś kontrakty jakby były, coś, w co byście mieli zainwestować, to nie w tym miesiącu, bo później będzie długi czas oczekiwania na zwrot tych pieniędzy, a do tego czasu będziecie bez tych pieniędzy, więc no nie warto. Tak, i później pożyczanie, a oczekiwanie długie na to, aż w końcu ktoś coś oddaje. Myślę też, że będziecie oczekiwali tutaj jakichś efektów, jeśli chodzi o pracę. Być może podejmiecie się jakiejś współpracy, ale będzie trzeba długo czekać na to, żeby ta współpraca zaowocowała, czy też żeby ta praca zaowocowała. Czyli tak jakby coś zaczynacie, coś tutaj działacie, ale na owoce tego, na wyniki, czy też rezultaty, efekty będzie trzeba troszkę poczekać. I tak to u Was wygląda, drogie koziorożce, więc uważamy z wydawaniem pieniędzy, bo tych pieniędzy może Wam zabraknąć w tym miesiącu, ale Wy macie na to wpływ, bo jeśli rozsądnie będziecie je wydawać, czy też pożyczać, bądź zdecydujecie, że nie będziecie komuś coś pożyczać, czegoś pożyczać, czy też inwestować w tym miesiącu, to możecie uniknąć tego kryzysowego momentu w Waszych finansach w tym miesiącu. Ja myślę, że warto poczekać, odczekać pewne sprawy, aż tutaj będą jakieś konkrety, bo może wejdziecie w coś niekonkretnego, nie będzie konkretów, a Wy już się tutaj oddacie na całość, na 100% i pieniądze, i wszystko, i zaangażowanie, a później okaże się, że nic z tego, więc tutaj warto poczekać, przyczekać, niech będą jakieś efekty najpierw, a później cała reszta. Też jeśli coś zaczynacie, musicie wpłacić jakąś sumę, to małą na początku, zobaczyć, czy to przynosi korzyści, dopiero później więcej pieniędzy w to wkładać, a nie na odwrót. Miejcie to na uwadze, drogie koziorożce, bo to może naprawdę Wam zaoszczędzić jakichś takich problemów finansowych. To był przekaz dla Was. Życzę Wam wspaniałego miesiąca. Zachęcam Was raz jeszcze do sprawdzenia swojego ascendentu. Zachęcam Was do wyciągnięcia z tego czytania to, co najlepsze, co nie dla Was zostawiacie za sobą. Nie przyjmujemy nic na siłę. Zachęcam Was również do zostawienia reakcji, polubień, komentarzy, zasubskrybowania mojego kanału, czy też udostępniania moich czytań. W opisie pod filmem znajdziecie linki do czytań, które warto obejrzeć, czytania bezterminowe, czy też czytania jak na przykład prognoza do końca roku. Dla wszystkich znaków zodiaku, każdy znak ma swój przekaz. Raz jeszcze wszystkiego dobrego i widzimy się w kolejnych czytaniach na moim kanale.